Kto to zrobił taką bazę tutaj?
I ja.
Sama? Żartujesz?
Za tutaj można otwierać.
A, tu są wejście, tak? Drzwi. Yeah. Super baza.
I jeszcze będę potrzebowała szminki akurat.
Furtka. Tu masz szminkę jakąś. Może być ta moja.
To jest moja.
Twoja?
Tak.
A nie mamy? No na pewno.
Tutaj będę sobie leżeć szminka.
Dobra.